Kobiecość w Eterze. Zapraszam, Ola Wójcik.
Miriam Sayalero. Baśnie, których nie czytano dziewczynkom.
Lady Ragnell. Baśń wywodząca się z folkloru brytyjskiego, zamieszczona w balladach, a także spisana przez Geoffreya Chaucera i Johna Gowera w XIV wieku. W legendarnym królestwie zwanym Camelot rządził sprawiedliwy król znany ze swojego męstwa. Służyło mu 12 rycerzy, którzy utrzymywali pokój na jego ziemi. Byli to oczywiście król Artur i rycerze Okrągłego Stołu. Pewnego popołudnia, gdy jeździli konno po lesie Inglewood, monarcha zauważył pośród mgły pięknego jelenia. Żeby go nie wystraszyć, postanowił oddalić się od pozostałych i w pojedynkę ruszyć zwierzęciu na spotkanie. Nie przypuszczał jednak, że jest to pułapka Sir Gromera Somera Jora, okrutnego czarownika, który potrafił przestraszyć każdego, kto stanął mu na drodze. Zanim król zobaczył czarownika, jego wierny koń Hengren poczuł potężną moc tego człowieka, więc chcąc ostrzec swojego pana, zarżał i wbił kopyta w ziemię. Jednakże władca, który nie bał się niczego, oparł prawą rękę o miecz i spiął konia ostrogami, nakazując mu jechać za jeleniem. Nagle z mgły wyłonił się Sir Gromer w swojej wspaniałej czarnej zbroi. Zanim jednak zaatakował, powiedział:
Daruję ci życie, jeśli za rok tu wrócisz i odpowiesz mi na pytanie, które ci teraz zadam.
Chociaż król Artur nie bał się walczyć, nie wszczął pojedynku, ponieważ wiedział, że byłoby to nierówne starcie. Magia Sir Gromera była zbyt potężna. Przyjął więc zatem wyzwanie. Rok to wystarczająco dużo czasu, żeby znaleźć odpowiedź na jakiekolwiek pytanie, choćby najtrudniejsze. Mógłby skonsultować się z mędrcami z innych królestw, zwołać naradę uczonych i badaczy. Było wielce prawdopodobne, że sprostałby zadaniu, chociaż wiedział, że Sir Gromer nie rzuciłby mu wyzwania, gdyby nie był pewny swojego zwycięstwa.
A co się stanie, jeśli nie udzielę poprawnej odpowiedzi?
Wtedy zakończę twoje życie.
Dreszcz przebiegł po plecach króla Artura, który przez chwilę poczuł strach, że wpadnie w pułapkę.
Zadaj pytanie.
Czego tak naprawdę pragną kobiety?
Wypowiedziawszy te słowa, Sir Gromer zniknął w chmurze czarnego dymu. Król Artur spiął konia ostrogami i Hengren ruszył galopem najszybciej jak potrafił.
Po dotarciu do Kamelotu monarcha zamknął się w zamku, aby znaleźć odpowiedź na zadane pytanie. W myślach jednak ciągle miał widok nikczemnego uśmiechu Sir Gromera, zwiastującego mu śmierć po upływie roku. Zmartwienie władcy zauważył jego bratanek, Sir Gawain. Kochał króla Artura i podziwiał tak bardzo, że chociaż wuj starał się ukryć swoją troskę, pewnego dnia Gawain przyszedł do niego i zapytał, co takiego nie daje mu spokoju. Kiedy król podzielił się swoją udręką, poczuł się lepiej. Miał nadzieję, że bratanek będzie mógł odpowiedzieć na trudne pytanie Sir Gromera. Koniec końców, chociaż nie miał żadnej ukochanej, Sir Gawain był ulubieńcem dam dworu. Jednak młody rycerz zaproponował mu coś niezwykłego, żeby przemierzyli królestwo i zapytali napotkane kobiety, czego naprawdę pragną.
Pojedziemy oddzielnie i zapiszemy wszystkie odpowiedzi. Po powrocie z podróży spotkamy się i dowiemy, która z nich jest właściwa.
O świcie rozpoczęli długą podróż, wyruszając w różne strony. Pytali wszystkie napotkane kobiety, czego pragną najbardziej.
Chcę wyjść za mężczyznę, którego sama wybiorę.
Ja chcę pójść na wojnę, tak jak mój mąż.
Ja chciałabym podróżować do dalekich krain.
Ach, ile bym dała, żeby zawsze być piękna i młoda.
Po pewnym czasie król i Gawain ponownie spotkali się w zamku, ale zebrane odpowiedzi były tak różne, że nie wiedzieli, która z nich może być właściwa. Artur znowu udał się do lasu Inglewood, mając nadzieję, że spotka rycerza w czarnej zbroi i przekona go do odstąpienia lub zmiany umowy, zanim upłynie rok od jej zawarcia. W lesie jednak nie natknął się na Sir Gromera, lecz na pewną kobietę. Spacerowała między drzewami, jakby chciała się za nimi ukryć. Król podjechał bliżej, żeby zaproponować jej pomoc, ale zanim otworzył usta, kobieta odwróciła się w jego stronę, by z nim porozmawiać. Artur aż przeraził się jej strasznej brzydoty. Twarz kobiety była zdeformowana, skołtunione włosy opadały na ramiona jak postrzępione sznurki, a usta były dwiema grubymi liniami ukrywającymi odrażające zęby. Jej różnej wielkości oczy obserwowały mężczyznę uważnie. Monarcha nie potrafił znieść jej wzroku.
Wiem, czego szukasz, panie.
I mogę ci pomóc.
Król starał się na nią nie patrzeć.
Wasza wysokość, mogę uratować ci życie, ale pod jednym warunkiem.
Władcy nie przychodziło do głowy nic gorszego niż utrata życia z rąk Sir Gromera, więc słuchał uważnie.
Powiem ci, czego pragną kobiety, jeśli w zamian za to Sir Gawain zgodzi się ze mną ożenić.
Słowa tej szkaradnej kobiety nie zabrzmiały groźnie. Nie były przepełnione gniewem, tylko smutkiem i rezygnacją. Następnie zamilkła. Czarownica, bo nią tak naprawdę była, pokładała nadzieję w odpowiedzi monarchy. Jednak król nie chciał sprowadzać nieszczęścia na swojego bratanka. Aby zyskać na czasie, powiedział, że wróci do zamku i osobiście go o to zapyta. Kiedy król spotkał się z Sir Gawainem, nie miał odwagi opowiedzieć mu o tym, co wydarzyło się w lesie. Ale naciski bratanka ostatecznie zmusiły go do przedstawienia propozycji czarownicy.
Nie muszę się nad tym zastanawiać. Ożenię się z nią, jeśli w ten sposób uratuję twoje życie, królu.
Król Artur ubolewał, że skazuje bratanka na tak nieszczęsny los. Z ciężkim sercem ponownie wsiadł na konia i wrócił do lasu, gdzie od razu spotkał Lady Ragnell.
Przybywasz z odpowiedzią od Sir Gawaina?
Król skinął głową. Następnie, patrząc w straszne oczy kobiety, wydusił, że jego bratanek się z nią ożeni. Wtedy Lady Ragnell z pokracznym uśmiechem na ustach wyjawiła mu to, co chciał usłyszeć przez tyle czasu.
Kobiety najbardziej pragną wolności, żeby móc o sobie decydować.
Król Artur przypomniał sobie tysiące różnych odpowiedzi i uznał, że to musi być prawda, ponieważ łączyło je jedno. Wszystkie kobiety chciały same dokonywać wyboru. Skinął głową w geście pożegnania i ruszył w las w poszukiwaniu Sir Gromera. Kiedy rycerz w czarnej zbroi usłyszał odpowiedź, jego twarz wykrzywiła się w okrutnym grymasie.
Do diabła, tę odpowiedź mogła wam podać tylko moja siostra, Lady Ragnell.
Król Artur poczuł, jakby wbito mu w serce płonącą włócznię. Nagle uświadomił sobie, że wpadł w pułapkę, a oprócz tego pociągnął za sobą swojego bratanka. Jeśli ta czarownica jest rodzoną siostrą Sir Gromera Somera Jora, to w żadnym razie nie wolno dopuścić do tego małżeństwa. Król czym prędzej wrócił do zamku i wyjawił Sir Gawainowi straszliwą prawdę.
Dziękuję za ostrzeżenie, ale i tak wywiążę się z obietnicy. W końcu dałem słowo.
Podczas przygotowań do ślubu, które odbywały się w kolejnych dniach, król Artur wykorzystał niemal każdą sposobność, by nakłonić bratanka do zmiany zdania, ale na próżno.
Wreszcie nadszedł tak upragniony przez Lady Ragnell moment, a którego tak bardzo obawiał się monarcha. Ceremonia ślubna odbyła się w małym kościele niedaleko lasu. Panna młoda miała zasłoniętą twarz i pozostała tak aż do późnego wieczoru, kiedy została sam na sam z małżonkiem. Gdy Lady Ragnell odkryła twarz, Sir Gawain próbował na nią nie patrzeć. Zdał sobie jednak sprawę, że skoro ma dzielić z nią resztę swojego życia, dla dobra obojga powinien traktować ją jak żonę. Bez względu na to, jak odrażająco wygląda, kobieta uratowała życie jego wujowi. Nie zasłużyła na pogardę ze strony męża. Podszedł więc do niej i pocałował ją, co było dowodem szczerej nadziei na miłość, jaką pragnął kiedyś poczuć. Dotknięcie ust mężczyzny na zdeformowanej twarzy wzruszyło Lady Ragnell. Czując, że jej serce się otwiera, uroniła łzę. I właśnie w tym momencie jej brzydota zniknęła, a czarownica przeobraziła się w piękną młodą dziewczynę, którą tak naprawdę zawsze była. Jej mąż nie wierzył własnym oczom, ale zanim zapytał, co się stało, Lady Ragnell sama pośpieszyła z wyjawieniem prawdy.
Rzucono na mnie straszny urok, który sprawił, że wyglądam tak okropnie. Mój brat, Sir Gromer, uważał, że skoro jestem kobietą, to muszę pomagać mu czarować. Kiedy odmówiłam, rzucił na mnie zaklęcie i zamienił w tę straszną czarownicę, którą poznałeś. Połowa zaklęcia miała przestać działać tylko wtedy, gdy mimo mego wyglądu rycerz o dobrym sercu zgodzi się zostać moim mężem.
Sir Gawain słuchał uważnie słów swojej żony, wciąż będąc pod wrażeniem tej przemiany. Lady Ragnell jednak jeszcze nie skończyła. Jak powiedziała, wraz z pocałunkiem zniknęła tylko część zaklęcia. Na czym polega zatem druga połowa złego czaru? Zanim Sir Gawain zdążył zadać to pytanie, jego żona, jakby czytając mu w myślach, wyjaśniła.
Ten wygląd mogę zachować tylko przez pół doby. Możesz wybrać, czy taką, jaką mnie widzisz teraz, mam być w ciągu dnia, dzięki czemu pozostali ludzie zobaczą, jak naprawdę wyglądam, ale możesz też wybrać, że piękna będę tylko nocą, kiedy ty i ja jesteśmy razem. Przez resztę czasu urok na powrót zamieni mnie w potworną kobietę, którą widziałeś wcześniej.
Słuchając jej, Sir Gawain nie mógł przestać myśleć o okrucieństwie zaklęcia. Popatrzył uważnie na Lady Ragnell.
Odważna, mądra i piękna.
Pomyślał sobie. Rycerz ujął dłonie żony w swoje i powiedział.
To ty musisz wybrać, czego pragniesz. Ja będę u twojego boku bez względu na twój wygląd.
Dajesz mi wolność, żebym mogła zdecydować o własnym losie?
Twój los zależy tylko od ciebie. Masz takie samo prawo do decydowania o swoim życiu, jak ptak, który może wzbić się do lotu albo dalej siedzieć na gałęzi.
Lady Ragnell długo patrzyła na swojego męża. Nie mogła uwierzyć, że zaklęcie, które ją więziło, wreszcie zniknęło całkowicie. Dzięki odpowiedzi męża kobieta na zawsze, na cały dzień i całą noc odzyskała swój prawdziwy wygląd. Jak głosi legenda, małżonkowie byli najszczęśliwszą parą w królestwie, ponieważ ich miłość zrodziła się z wolności.